Świętowanie obchodów Narodowego Święta Niepodległości w Dzierzgoniu rozpoczęto mszą świętą za ojczyznę w Sanktuarium Matki Bożej Różańcowej. Następnie uroczystości odbyły się na Placu Wolności, gdzie został odśpiewany hymn państwowy z okazji 104. rocznicy odzyskania niepodległości.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Burmistrz Dzierzgonia Jolanta Szewczun wygłosiła okolicznościowe przemówienie, w którym podkreśliła, jak ważna jest dla nas niepodległość i wolność.
Proszę Państwa, tak jak ksiądz proboszcz dzisiaj powiedział na kazaniu, wolność nie jest nam dana na zawsze. O wolność musimy zabiegać. I proszę Państwa, to jest ogromne zadanie dla tych, którzy rządzą, którzy dbają o nas. Proszę Państwa, to nie tylko budowanie wspólnoty, to nie tylko budowanie poczucia bezpieczeństwa czy państwowości. To również stworzenie możliwości, żeby nasze umysły i serca były wolne. Bo proszę Państwa, wolność musi nas wszystkich łączyć.
Punktem, który na stałe wpisał się w obchody różnych rocznic, było uroczyste złożenie kwiatów przy głazie pamięci. W tym roku mieszkańcy mogli świętować cały dzień. Bogata oferta kulturalna pozwoliła na takie celebrowanie. Zaraz po oficjalnych uroczystościach uczestnicy mogli przy kawie i herbacie wysłuchać pieśni przygotowanych przez sekcję wokalną Dzierzgońskiego Ośrodka Kultury oraz utworów patriotycznych przygotowanych przez Stowarzyszenie Dzierzgońskich Seniorów. Zaś o godzinie 18 w budynku sali Szkoły Podstawowej w Dzierzgoniu odbył się koncert znanego rapera BRO. Na tą część Święta Niepodległości przybyło blisko 300 osób.